Prosimy wszystkich o uwagę. Pododdziały kadetów klas mundurowych wprowadzić.
Na lewo! Patrz!
Baczność. Poczty sztandarowe sztandary Zespołu Szkół Rolniczych w Smolajnach, Zespołu Szkół w Dobrym Mieście. Wprowadzić.
Do podniesienia flagi państwowej. Baczność do hymnu.
Po hymnie. Spocznij.
Ten wyjątkowy apel zakończenia roku szkolnego 2024/2025 poprowadzą przedstawiciele samorządów uczniowskich
Anna Mucha z Zespołu Szkół.
i Wojciech Zakrzewski z Zespołu Szkół Rolniczych w Smolajnach.
Na uroczystości zakończenia roku szkolnego 2024/2025 witamy kolegów i koleżanki, szczególnie tych, którzy opuszczają mury naszej szkoły.
Witamy panią Agnieszkę Gołębiowską-Węckowicz i pana Andrzeja Wonie, dyrektorów obu szkół, gospodarzy uroczystości.
Szczególnie uroczyście witamy
Pana Radosława Króla, wojewodę warmińsko-mazurskiego.
panią Jolantę Skrzypczyńską, warmińsko-mazurskiego kuratora oświaty,
Pana Andrzeja Abako, starostę powiatu olsztyńskiego. Artura Wrochna, wicestarostę olsztyńskiego. Piotra Kolka, dyrektora Wydziału Oświaty Kultury i Kultury Fizycznej Starostwa Powiatowego w Olsztynie.
panią Beatę Harań, burmistrza Dobrego Miasta, panią Marię Bąkowską, członkinię zarządu województwa warmińsko-mazurskiego.
Pana podpułkownika Adama Basaka, szefa Wojskowego Centrum Rekrutacji. Zapraszamy do mikrofonu pana Radosława Króla, wojewodę warmińsko-mazurskiego.
Tutaj? Czy tutaj może? Do dwóch? Trzech mikrofonów. Szanowni Państwo dyrektorzy, gospodarze tej uroczystości, Panie starosto, szanowny zarządzie powiatu, organie prowadzący tych placówek oświatowych, Pani kurator, Pani marszałek, Pani burmistrz, jesteśmy chyba w najlepszym mieście dzisiaj, nie w dobrym, ale w najlepszym mieście, bo tutaj obchodzimy dzisiaj wojewódzkie obchody zakończenia roku szkolnego. Wszyscy Państwo zaproszeni goście, dyrektorzy Ośrodka Doradztwa Rolniczego, to dodatkowo wymienię, jak i również wszyscy wymienieni z imienia, nazwiska, funkcjonariusze, żołnierze, droga młodzieży, szanowne grono pedagogiczne, szanowni Państwo. 830 szkół, 172 tysiące uczniów dzisiaj idzie na wakacje. No, idzie na wakacje. Z tego my się bardzo cieszymy. Bardzo się cieszymy. Myślę, że nie tylko wy, ale nauczyciele, którzy będą potrzebowali odpoczynku, wy potrzebujecie odpoczynku. To był dobry rok. On był trudnym rokiem, był pełen zmian organizacyjnych, ale liczymy na to, że jeżeli chodzi o edukację, to nastąpi na pewno pewnego rodzaju już odprężenie i pewnego rodzaju spokój i skupimy się na tym, co jest istotne. A istotną sprawą na pewno z punktu widzenia bezpieczeństwa wojewody, który stoi na straży bezpieczeństwa wszystkich funkcjonariuszy, jest to, że przede wszystkim musicie w te wakacje zadbać o swój los, o bezpieczeństwo swoje, swoich najbliższych, bo jak wiecie, jest z nami inspektor pracy, który powie, że najwięcej wypadków jest nad wodą i w gospodarstwach wodnych, prawda, panie inspektorze? Że dzieci, które pozostają niestety pod opieką dorosłych, często ulegają wypadkom i niefrasobliwość właśnie dorosłych, jak i również dzieci, które zostają bez opieki, no tak to się niestety czasami zdarza. Tylko najgorsze z tego wszystkiego jest to, że my często mówimy do was, tak jak ksiądz mówi w kościele do wiernych, że nie przychodzą do kościoła, do tych, którzy przyszli. Bo wiemy, że nasza młodzież jest edukowana, jest profilaktyka robiona w szkołach, z policją, ze strażą pożarną. I naprawdę powiem, że naprawdę nasza młodzież rzadko dotykają sytuacje ekstremalne, te najtrudniejsze, a często dotykają właśnie tragedie osób, które do nas przyjeżdżają z Łodzi, z Gdańska, często z Mazowsza i z innych terenów poza naszym regionem. I to jest dla nas ta trudność, zapewnienie bezpieczeństwa, wiedzy, przekazania dalej właśnie w dół. No i kolejna sprawa to, Szanowni Państwo, odporność społeczna. Odporność społeczna na zagrożenie.
Często jest tak, że my się przyzwyczajamy do sytuacji bieżącej, do sytuacji za granicami, ale też z jakiegoś powodu, z takiego, można powiedzieć, delikatnego lenistwa nie sięgamy po właściwe informacje. Korzystamy z komunikatorów, z Facebooka, korzystamy z TikToka i traktujemy te informacje często jako istotne, jako te prawdziwe, a w rzeczywistości one nic z prawdą nie mają. Tutaj duża nauka, duża praca przed nami, żeby wypracować standardy dochodzenia do prawdy, dochodzenia do właściwych informacji, sprawdzenia tych informacji. Nim je rozpowszechnimy dalej, nim prześlemy je dalej, zbudujemy zasięgi dla jakichś trolli, fake newsów, to warto naprawdę wykonać taką delikatną pracę i właśnie pozyskać właściwą informację. To jest praca dla mnie, dla pana starosty, dla organów prowadzących, dla burmistrzów, dla wójtów, jak i również dla wszystkich pracowników szkoły. Zetknięcie się, że tak powiem, z prawdziwą informacją, bo żyjemy w czasach niestety, gdzie ta wojna hybrydowa, informacyjna cały czas nas dotyka. I powiem szczerze, że naprawdę nam ciężko naprawdę się przebić często z właściwą informacją, z właściwym przekazem. A za naprawdę mówię Państwu, że bezpiecznie w naszym regionie. Tak bezpiecznie, jak nie wiem, nigdzie bezpiecznie tak jak w naszym regionie. Myślę, że w kraju jesteśmy jednym z bezpieczniejszych regionów. Jesteśmy województwem, które chyba jest najbardziej zmilitaryzowanym województwem w kraju. Raczej jestem o tym przekonany. Ponad 20 tysięcy żołnierzy zawodowych to naprawdę na prawie 200-tysięczną armię to jest naprawdę bardzo duże zaplecze dla nas organizacyjne. Co siódmy żołnierz wstępujący dzisiaj do armii pochodzi z naszego regionu. To świadczy o tym, że tradycje, które tu mamy, drzemią w naszym regionie. No i mamy piękną spuściznę historyczną. Przypomnę postacie chyba najważniejsze, to można nazwać nawet stygmaty naszego regionu. To jest Mikołaj Kopernik, dla Was wszystkich znany, chyba na całym świecie. Dzisiaj Sławosz Uznański-Wiśniewski wczoraj dokładnie zadokował się na Międzynarodowej Stacji Kosmicznej i pokazał, że z takiej Polski możemy osiągać najważniejsze sukcesy w astronautyce, w kosmonautyce. Tak więc naprawdę nie miejmy kompleksów. Ignacy Krasicki, patron jednej z waszych szkół, jeden z ważniejszych naszych stygmatów naszych regionalnych. No i Grunwald, wszyscy o nim wiemy, cieszymy się zwycięstwem potężnym, jak i również cud gietrzwałdzki, który też jest zlokalizowany na Warmii. A większość marszów, które odśpiewuje wojsko i przy których maszeruje, to twórcą był Feliks Nowowiejski z Parczewa. To są ludzie, którzy tworzyli i mieszkali tutaj w regionie Warmii. Mój udział w tej szkole nie jest przypadkowy.
Jeżeli bierzemy pod uwagę bezpieczeństwo według piramidy Maslowa, takiego psychologa amerykańskiego, to bezpieczeństwo jako te najważniejsza potrzeba człowieka, zdrowie i żywe. I tym wszystkim się Państwo dzisiaj zajmujecie tutaj w szkole, w tych placówkach. Życzę Wam pełnej pomyślności. Jesteśmy dla Was naprawdę życzliwi za Waszą ciężką pracę. Cieszymy się z Waszych osiągnięć, gratulujemy Wam sukcesu i życzymy naprawdę dobrego odpoczynku w wakacje. Dziękuję bardzo.
Zapraszamy panią Jolantę Skrzypczyńską, warmińsko-mazurską kurator oświaty.
Panie dyrektor, panie dyrektorze, panie wojewodo, panie marszałek, panie starosto i wszyscy znamienici goście oraz droga młodzieży, nauczyciele, społeczności szkolnej obu szkół. Jest czas nauki i jest czas odpoczynku. I właśnie dzisiaj zaczynamy odpoczynek. To znaczy wy zaczynacie odpoczynek. Nauczyciele pewnie jeszcze trochę popracują, ale tak naprawdę rok szkolny kończymy dzisiaj. Jaki on był? Każdy z Was może sobie odpowiedzieć sam, czy spełnił jego oczekiwania, czy nie. Ja jestem zadowolona, że szkoły funkcjonują tak, jak funkcjonują, bo naprawdę bardzo dużo się dzieje. Wy jesteście również bardzo aktywni, z czego bardzo się cieszę, bo po to jest szkoła, żebyście się powoli przygotowywali do tego dorosłego życia, które jest trochę chyba mniej fajne niż to szkolne. Ja wiem, że się go nie docenia, kiedy się chodzi do szkoły, ale tak naprawdę wasze uśmiechy świadczą o tym, że chyba jest wam dobrze. Ja wiem z powodu, że się kończy rok szkolny. Dziękuję nauczycielom, dyrektorom, całym społecznościom szkolnym, bo to około 200 tysięcy ludzi, którzy pracują przez cały rok szkolny. Mówię o nauczycielach, bo 170 tysięcy uczniów, natomiast nauczyciele i pracownicy administracji i obsługi, ci wszyscy, którzy organy prowadzące, które również wspierają pracę szkół, też właśnie się do tego przyczyniają. Życzę Wam, żebyście wszyscy odpoczęli pięknie w wakacje. Jak się da, to komórki może zostawcie na chwilę w domu, a spójrzcie na piękno przyrody, które Was otacza. Żyjemy w tak pięknym województwie, gdzie jest tyle cudownych miejsc, gdzie można pójść i po prostu porozmawiać z przyrodą, bo to jest nam też bardzo potrzebne. Prawdziwe życie toczy się w realu, dlatego też odpoczywajcie bezpiecznie w realu. Dziękuję Wam bardzo za ten rok, gratuluję sukcesów i dziękuję na ręce pani dyrektor I pana dyrektora tej szkoły podziękowanie takie dla wszystkich, ale na Państwa ręce, bo Państwo tutaj od pewnego czasu myślicie, czy ten deszcz spadnie, czy nie. Na razie się Wam udało, nie spadł.
Dziękujemy. O zabranie głosu prosimy pana Andrzeja Abako, starostę powiatu olsztyńskiego.
Szanowny Panie Wojewodo, Pani Kurator, Pani Marszałek, Panie Burmistrzu. <clears throat> Do mikrofonu też trzeba umieć mówić, tak? Przepraszam, Panie Wojewodo. Szanowni dyrektorzy, szanowni oficerowie, zaproszeni goście. Jest mi niezmiernie miło, że w powiecie olsztyńskim <clears throat> możemy wspólnie podsumować rok szkolny 2024-2025 i podziękować tym wszystkim, którzy przyczynili się do tego, żebyśmy mogli kształcić młodzież w najlepszych warunkach i zgodnie z tym, co naszej ojczyźnie jest potrzebne. Powiat olsztyński stawia na młodzież. To mogą o tym świadczyć trzy największe inwestycje powiatu olsztyńskiego, czyli rozpoczęta budowa hali sportowej w Olsztynku. W poniedziałek podpisujemy umowę na bursę szkolną w Smolajnach i Centrum Kultury i Edukacji Muzycznej na Badągu, czyli szkoła muzyczna, którą prowadzimy, w której uczy się prawie pół tysiąca młodzieży. Panie wojewodo, <clears throat> pani marszałek, bardzo liczymy na to, że te nasze inwestycje nie zostaną osamotnione. Pani kurator widziała, że inwestujemy dobrze w sprzęt, w poprawę jakości kształcenia, w to, co uczniom jest potrzebne, ponieważ pani kurator była niedawno, 2 tygodnie temu w zespole szkół w Smolajnach i widziała, jak stawiamy na to, żeby młodzież dostała tą najlepszą edukację. Kształcimy w dobrych kierunkach. Nasi absolwenci zdobywają bez problemu pracę, są na rynku pracy poszukiwanymi osobami. To nie tylko tu, w Dobrym Mieście i w Smolajnach, ale również w Olsztynku i w Biskupcu. Bardzo dziękuję Państwu, dyrektorom, nauczycielom, pracownikom administracji za ten rok, za wasz wkład pracy, za to, że wspólnie z powiatem olsztyńskim mamy tą możliwość kształcenia młodego pokolenia. Kochana młodzieży, Życzę Wam, żeby te wakacje były najpiękniejsze w Waszym życiu. Życzę, żebyście dobrze ten czas spełnili i żebyście wszyscy w zdrowiu wrócili tutaj z powrotem do szkoły, a ci, którzy wybrali najlepsze kierunki studiów, żebyście kształcili się dalej i uczyli dla naszego powiatu, dla Warmii, dla naszej ojczyzny. Wszystkiego, wszystkiego najlepszego. Wracajcie szczęśliwi do domu. Na koniec chciałbym podziękować pani dyrektor Agnieszce i panu dyrektorowi Andrzejowi. Bardzo proszę pana wojewodę i pana wicestarostę na chwileczkę do mnie. Pani burmistrz też zapraszam serdecznie. Pani marszałek, pani kurator. Dziękujemy wam w imieniu, na ręce wasze dla wszystkich, którzy dokładali tego trudu w kształceniu młodzieży w powiecie olsztyńskim i całym województwie warmińsko-mazurskim. Wszystkiego dobrego, panie dyrektorze. Panie dyrektorze.
Zapraszamy do mikrofonu panią Beatę Harań, burmistrza Dobrego Miasta.
Może mi się uda trzymać odpowiednio mikrofon. Szanowni zaproszeni goście, drodzy nauczyciele, kochana młodzieży. Pan wojewoda powiedział, że jest bezpiecznie, bo jest, że nie mamy się czego wstydzić, bo Polacy latają, osiągają wszystko to, co zamarzą. Nie musicie, nie możecie, nie powinniście się krępować tego, że jesteście z niewielkiego miasta, że uczycie się w niewielkim mieście. Powiedzieć, jakiego mam asystenta? Nieźle. <laughs> Dziękuję. Trzeba być dumnym lokalnie z tego, gdzie jesteśmy, gdzie mieszkamy, gdzie się uczymy. Zespół szkół i wszystkie szkoły w Dobrym Mieście to naprawdę dobre kuźnie, dobrych talentów w przyszłości, dobrych pracowników. Gratuluję wam tego, że ukończyliście 10 miesięcy ciężkiej pracy i życzę wspaniałych, udanych wakacji, tego, żebyście wypoczęli i w pełni zdrowia, szczęścia wrócili z powrotem do szkoły, a ci, którzy już opuszczają mury, koniec, skończyło się.
Na tym wyjątkowym i uroczystym apelu wręczane będą nagrody wojewody warmińsko-mazurskiego i starosty olsztyńskiego.
Prosimy pana wojewodę i pana starostę o wręczenie nagród. O wystąpienie prosimy wyróżnionych młodych i zdolnych uczniów z Zespołu Szkół w Olsztynku. Karolina Kaszeta, Liceum Ogólnokształcące, Oliwia Chylińska, Technikum Hotelarsko-Gastronomiczne oraz Adrian Lewandowski, Branżowa Szkoła Pierwszego Stopnia.
Tak stańcie.
O wystąpienie prosimy.
Ponieważ starosta olsztyński docenia najzdolniejszą młodzież powiatu olsztyńskiego taką nagrodą na wakacje, nagrodą finansową, żeby te wakacje były lepsze. Zawsze to robię w starostwie powiatowym w Olsztynie. Przyjeżdżają najlepsi uczniowie z poszczególnych kierunków, poszczególnych szkół i otrzymują tę nagrodę starosty finansową. Tym razem postanowiliśmy, że zrobimy to na wspólnym apelu, żeby też tą najzdolniejszą młodzież w zespołach szkół pokazać gościom, ale również młodzieży, że warto dobrze się uczyć, żeby później pierwsze dobrze zarobione pieniądze za naukę wydać na wakacje. Karolina? Gratuluję Ci bardzo serdecznie. Adrian?
O wystąpienie prosimy młodych i zdolnych uczniów Zespołu Szkół w Dobrym Mieście. Kornelia Przygocka, Liceum Ogólnokształcące, Kamil Mankiewicz, Technikum Informatyczne, Roxana Poczykowska, Szkoła Branżowa Pierwszego Stopnia.
Dobrze, a jeszcze dwie tylko, nie ma więcej? Kornelia? Kornelia. Gratuluję Ci bardzo serdecznie.
Prosimy o wystąpienie młodych i zdolnych uczniów Zespołu Szkół Rolniczych w Smolajnach.
Roxana? Gratuluję bardzo serdecznie.
Maja Karmińska, Technikum Rolnicze, Maria Kornacka, laureatka Centralnej Olimpiady Wiedzy i Umiejętności Rolniczych.
A Kamila? Kamili nie ma? Chodźcie, może jeszcze zdjęcie sobie zrobimy z tymi młodymi ludźmi, co? Tak, chodźcie, tak. Albo dobra, okej. Dobra.
Prosimy o wystąpienie młodych i zdolnych uczniów z Zespołu Szkół w Biskupcu.
Maja?
Paweł Mikucki, Technikum, Jan Nosek, Liceum Ogólnokształcące, Piotr Kowalczyk, Branżowa Szkoła Pierwszego Stopnia.
Maja? Gratuluję Ci bardzo. Bo tutaj jest technikum jeden rodzaj szkoły. Kamil? Piotrek. A z której szkoły? Dobra, to na razie stawaj, poczekaj, czekaj, czekaj. Dziękuję dziewczyny, na razie wam.
O wystąpienie prosimy młodego i zdolnego artystę z Samorządowej Szkoły Muzycznej pierwszego stopnia, Michała Piekarczyka.
Piotr? Gratuluję Ci bardzo serdecznie. Jan? I Paweł, gratuluję Ci. To jest teraz szkoła muzyczna, dziękujemy wam na razie. Szkoła muzyczna pierwszego stopnia w Wybitach. Ojejku, gratuluję, wszystkie banki rozbijasz tutaj. Gratuluję. Tak, pianista, bardzo zdolny młody człowiek.
To ten, co na koncercie grał
Tak, ten co na koncercie grał, tak.
Wspaniale, gratuluję, bardzo się cieszę. Na lekcji przygotowuję.
Dzięki.
Dziękujemy.
Nagrody wyróżniającym się kadetom Oddziału Przygotowania Wojskowego Zespołu Szkół w Dobrym Mieście wręczy podpułkownik Adam Basak, szef Wojskowego Centrum Rekrutacji w Olsztynie. Kadeci Szymon Zapaśnik, Paulina Lis, wystąp. Dziękujemy. Kadeci wstąp.
A że za godzinę zaczynamy wakacje, proszę o uwagę.
Wakacje zaczynamy w rytm tańca.